I know it's wrong, so why am I with you now? I say release me, 'cause I'm not able to convince myself that I'm better off without you. Yeah, it's perfectly clear that it's not what you need. Tell you that I don't care, but I don't want to. Anything that you say, I hear myself agree, and I don't recognize what I turn into. I don't know why I want you so. 'Cause I don't need a heartbreak. I don't know why addicted home. You have me, I can't shake. No, I'm not in control, so let me go. Release me, release my body. I know it's wrong, so why do I keep coming back? I say release me, 'cause I'm not able to convince myself that I'm better off without you. I could sleep by myself, it would burn me alive. Find me somebody else, but I don't want to. Try to leave out the love that goes against.
Panie i panowie, poprosimy o brawa dla wszystkich dziewczyn. Przepiękne, przyznacie. Naprawdę poziom bardzo, bardzo wysoki. Ja mam przyjemność prowadzić właściwie większość regionalnych wyborów i naprawdę uroda dziewczyn z państwa regionu jest fascynująca. Naprawdę fascynująca. Moi drodzy, wszystkie panie otrzymują stroje kąpielowe firmy Samantha. Ale to nie wszystko. Otrzymują również koszulki firmy, firmy Endorfina. Otrzymują, nie uwierzycie, piękne czarne szpilki, buty od firmy Dash czterdzieści cztery, w w w kropka dash czterdzieści cztery kropka p l. I uwaga, nie uwierzycie również, kosmetyki do pielęgnacji włosów od salonów Lor w Szczecinie. Ale to nie wszystko. Otrzymują również kosmetyki marki Eveline Cosmetics. Otrzymują również, i to będzie dla was szok, kwiaty od kwiaciarni Kamelia.
O, szok, szok.
Dostają również upominki dodatkowe dla ośmiu finalistek. To karnety do fitness od Aqua Styl. W takim razie zaczynamy od nagród komplementarnych. I uwaga! Przede wszystkim ważna wiadomość. Szarfy wręczy Miss Polski dwa tysiące osiem Klaudia Ungerman ze Szczecina w sukience Kasi Rubińskiej.
Przepiękna Klaudia miała szczęście, Szczecinianka, Miss Polski dwa tysiące osiem. A zobaczymy, czy ta, która wygra, być może wygra wybory w tym roku. Kto wie, zobaczymy. Panie i panowie, czas na wyniki. Miss Pomorza Zachodniego Top Model, wybierana spośród wszystkich kandydatek w dwóch kategoriach, zostaje Karolina Czarnecka.
No ja. No.
Miss Pomorza Zachodniego Top Model i otrzymuje statuetkę Gryf Fashion Show Models dwa tysiące jedenaście. Otrzymuje szarfę i kwiaty od kwiaciarni Kamelia.
Szarfę do...
Otrzymuje, tak, tak. Ma te kwiaty w ręku, zobaczcie. Otrzymuje profesjonalną modową sesję zdjęciową ufundowaną przez Biuro Miss Polski. Otrzymuje zestaw ekskluzywnej pościeli wykonanej ze stuprocentowej uszlachetnionej wełny owczej Merino Petini wartości ponad dwa tysiące złotych od firmy Torpol, która jest producentem wysokiej jakości pościelowych wyrobów wełnianych, artykułów jeździeckich, wełnianych posłań dla psów i kotów oraz gadżetów reklamowych.
O! O!
Teraz będziesz spała fantastycznie, Karolino. I uwaga, dostajesz również zestaw od Eveline Cosmetics i tak, zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonów Lore.
Brawo!
Słuchajcie, ale szczęścia, słuchajcie, w jednej chwili i ten tytuł Top Model Karolina Czarnecka. Panie i panowie, Miss Pomorza Zachodniego, nastolatek internetu. Zostaje nią... Pójdę na kawę. Żartowałem. Ilona Teresińska.
No to masz O Jezu!
Tu dziewczyny po mojej prawej ręce przewidziały, że będzie taki wynik.
To, to jest ta.
Mają dobrą intuicję. Ilona Teresińska, Miss Pomorza Zachodniego internetu, nastolatek. Otrzymuje, patrzcie, szarfę i kwiatki, a raczej kwiatek. Otrzymuje również M P cztery od Medialand. Otrzymuje kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i zestaw kosmetyków do pielęgnacji jej przepięknych włosów od salonu Lore.
Co oni zrobili?
Przed wami Miss Pomorza Zachodniego, nastolatek internetu, Ilona Teresińska.
Straszne.
Czas na kolejny tytuł.
Straszne.
Miss Pomorza Zachodniego internetu. Dziewczyny odgadły w przypadku nastolatek. Czy domyślacie się, kto może teraz? Nie, tym razem nie. Otóż zostaje Olga Krupa.
Olga, uśmiechnij się, kochana, wygrałaś! Idzie smutna, ale to jednak ona. Widocznie to do niej nie dociera i zobaczcie, dostaje szarfę, dostaje też kwiatek. Daj ten kwiatek, kochana, jej, dobrze. Dostaje również zestaw głośników do komputera od firmy Medialand. Nie mogłaś tego udźwignąć, takie to ciężkie. Dostaje kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i do pielęgnacji przepięknych, długich blond włosów otrzymuje zestaw od salonów Lore. Uśmiechnij się, Olga Krupa. A my idziemy dalej, bo jesteście ciekawi. Otóż Miss Pomorza Zachodniego nastolatek foto. Zostaje nią wybrana przez fotoreporterów z całego świata Klaudia Stec.
No tak. Aha.
Klaudia otrzymuje szarfę. Otrzyma również kwiatek. Najpierw kwiatek, czekaj kochana. Kwiatek. Otrzyma również sesję zdjęciową ufundowaną przez R Studio. Otrzymuje kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i otrzymuje zestaw kosmetyków do pielęgnacji jej równie pięknych włosów od salonu Lore. Przed wami Miss Pomorza Zachodniego nastolatek foto Klaudia Stec. Panie i panowie, Miss Pomorza Zachodniego foto. Zostaje nią. Ktoś zgadnie?
No jeszcze.
Nikt nie może zgadnąć. Nie, ja nie, nie. Zostaje nią Aleksandra Murawska.
A.
Otóż nasza urocza Ola otrzymuje, jak widzicie, od Klaudii Ungerman niezwykłą szarfę pamiątkową. Od, otrzymuje również kwiatek od kwiaciarni Kamelia. Otrzymuje sesję zdjęciową u, od R Studio. Otrzymuje również kosmetyki, które trzyma sobie teraz w ręku od Eveline Cosmetics i przepiękny zestaw do pielęgnacji przepięknych włosów od salonów Lore. Miss Pomorza Zachodniego foto Aleksandra Murawska. Ladies and gentlemen, panie i panowie, bracia i siostry, Miss Pomorza Zachodniego, nastolatek publiczności. To jest wasz wybór. Głosowaliście, wysyłaliście tysiące es em esów i przyszedł wynik. Otóż wśród nastolatek waszą Miss zostaje...
Mhm.
No na kogo głosowaliście?
Słucham? Słucham? No na kogo głosowaliście? Słucham? Słucham? Mam, mam tylko nazwiska. Zostaje Ilona Teresińska.
Ja cię kręcę.
Moi drodzy, Ilona Teresińska wśród nastolatek i z publiczności. I co otrzymuje? Jesteście ciekawi. Oczywiście szarfę otrzymuje. Oczywiście przepiękny kwiatek od...
Poruta.
Jak zawsze, od tej samej kwiaciarni. Otrzymuje voucher o wartości pięciuset złotych od V I P Collection. Od wręczenie poprosimy panią Iwonę Sobczyńską. Pani Iwono, pani się pokaże. Pani Iwono, pani Iwono, zobaczcie. Joanna Prymaczuk, proszę bardzo, była zmiana i to jest ten bon. Pokaż, kochana, tak? To jest ten bon, zobaczcie, V I P Collection, pięćset złotych. Proszę bardzo, będzie sobie mogła wybrać, co tylko wymarzy, tak?
Tak, oczywiście.
Super, bardzo dziękujemy za tę nagrodę. Dziękuję bardzo. Otrzymuję również, no i teraz was zaszokuję, pobyt weekendowy dla dwóch osób w Spa Med. Będzie tam po prostu leżeć i pachnieć. Otrzymuję zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor i kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics. Gratulujemy Ilona Teresińska, Miss Pomorza Zachodniego Nastolatek publiczności. A my idziemy dalej.
Straszne.
Miss Pomorza Zachodniego publiczności. Na kogo głosowaliście w dorosłych? Proszę bardzo. Na kogo?
Majka! Majka!
Otóż kto?
Maja!
Jeszcze?
Maja!
Otóż zostaje nią Angelika Ogryzek.
Mówiłem, ogryzek.
Otóż ta przepiękna, jak widzicie, Angelika otrzymuje szarfę, otrzymuje kwiatek. Chodź z tym kwiatkiem, kochana. Diadem również, który teraz ląduje na jej głowie od Soraja.
Mm.
Otrzymuje, i uważajcie teraz, również voucher o wartości pięciuset złotych od V I P Collection.
Mm.
Pani Joanna Prymaczuk wręcza. Też, kochana, kupisz sobie co tylko wymarzysz. Spodziewałaś się Miss Publiczności?
Tego Mercedesa tam. No.
Tak, ale dobrze głosowaliście, naprawdę, super. Proszę bardzo. I co jeszcze? Otóż otrzymuję pobyt weekendowy dla dwóch osób w Spa Med. Kogo weźmiesz do tego spa, powiedz, na weekend?
Mojego chłopaka.
Tatuś.
Dobrze jest z nami?
Jest.
Gdzie jesteś, kochany? Pokaż się. Zobacz, gratulacje, piękna dziewczyna, naprawdę. Wielkie brawa, super.
Otrzymuje również zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonów Lor i kosmetyki od Eveline Cosmetics. Angelina Ogryzek, Miss Publiczności. A my czytamy dalej i uwaga, już teraz te najważniejsze tytuły. Trzecią wicemiss Pomorza Zachodniego nastolatek zostaje Sylwia Gajdemarska. Gajdemska. Otóż Sylwia otrzymuje, jak widzicie, szarfę niezwykłą. Otrzymuje diadem od Soraja. Otrzymuje również słynny już dzisiaj kwiatek. Otrzymuje również kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics. Otrzymuje zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor i voucher od Endorfiny na kwotę dwieście złotych.
Ja się zabiję!
Trzecia wicemiss Pomorza Zachodniego nastolatek Sylwia Gajdemska. Gratulujemy!
Ale będzie miała pieniędzy.
Panie i panowie, trzecia wicemiss Pomorza Zachodniego. Zostaje nią Paulina Cieślik. I przepiękna Klaudia Ungerman, również czarna, wręcza szarfę. Otrzymuje również diadem od Soraja. Otrzymuje słynny w całym kosmosie kwiatek. Otrzymuje również kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics. Otrzyma również zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor i słynny już voucher od Endorfiny o wartości, jak myślicie? dwieście złotych, tak jest.
sto złotych!
Panie i panowie, wielkie brawa. Paulina Cieślik, trzecia wicemiss Pomorza Zachodniego.
Brawa. Wielkie brawa.
A my idziemy w górę w naszej, naszym rankingu. Druga wicemiss Pomorza Zachodniego nastolatek. Zostaje nią Ariana Mazgoła.
No. Blondyna.
Otrzymuje Arianna szarfę. Otrzymuje oczywiście diadem od Soraja. Otrzymuje słynny w całym wszechświecie kwiatek. Otrzymuje również zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonów Lor. Otrzymuje kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i otrzymuje tym razem bon od Optyk Trendy. Druga wicemiss Pomorza Zachodniego nastolatek Arianna Mazgoła.
A dwieście złotych?
Panie i panowie, druga wicemiss Pomorza Zachodniego. Zostaje nią Maja Lewoc.
Brawo! Brawo! Brawo, Majka, Majka, Majka! No widzisz?
Otóż Maja otrzymuje, jak widzicie, szarfę, otrzymuje diadem od Soraja i tym razem już nie kwiatek, przepiękny bukiet kwiatów.
No brawo!
Otrzymuje zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor. Otrzymuje kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i otrzymuje coraz bardziej już znany wśród Państwa bon od Optyk Trendy.
O!
Maja Lewoc, druga wicemiss Pomorza Zachodniego.
Brawo! Brawo, Majka! Brawo! No i ogryzek też pierwsza.
Panie i panowie, czas na pierwszą wicemiss Pomorza Zachodniego nastolatek. Zostaje nią Klaudia Stec.
No właśnie, blondynka. O!
Otóż nasza przepiękna Klaudia otrzymuje, jak widzicie, z rąk Klaudii Angerman, otrzymuje szarfę, otrzymuje diadem od Soraja, otrzymuje przepiękny bukiet kwiatów od naszego partnera i sponsora, naszej kwiaciarni. Otrzymuje również zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor. Otrzymuje kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i bon od Optyk Trendy. Klaudia Stec, pierwsza wicemiss Pomorza Zachodniego nastolatek.
Jaka miss, wicemiss?
A kto zostanie pierwszą wicemiss Pomorza Zachodniego? Jak myślicie?
Wicemiss.
Marta Marczewska!
O Jezu! O je!
Marto, wielki sukces, wielki sukces otrzymuje Marta oprócz tego niezwykłego i ważnego tytułu szarfę. Otrzymuje diadem od Soraja. Otrzymuje no jeszcze większy po prostu bukiet kwiatów.
Tak.
Otrzyma również kosmetyki od salonów Lor. Otrzyma kosmetyki od firmy Eveline Cosmetics i bon od Optyk Trendy. Dała radę to wszystko unieść i wielkie brawa dla niej. Marta Marczewska.
No ale...
Panie i panowie, czas na dwa najważniejsze tytuły. Już za chwilę dowiemy się, która z dziewczyn zostanie Miss Pomorza Zachodniego nastolatek. Ja chciałbym usłyszeć, jak myślicie, kto to będzie?
Słucham? Kto będzie? Kto będzie? Kto to będzie? Kto będzie? Kto to będzie?
Szmajdzińska!
Słuchajcie, to jednak będzie Weronika Szmajdzińska! Jak widzicie, przepiękna dziewczyna, przepiękna, wróżę jej naprawdę bardzo wysoką pozycję na wyborach Miss Polski. Weronika Szmajdzińska otrzymuje, i teraz uważajcie, szarfę, otrzymuje przepiękny bukiet kwiatów, otrzymuje diadem od Soraja, ale to nie wszystko. Otrzymuje tygodniowy pobyt dla dwóch osób w Pałacu Słonowice. O wręczenie nagrody poprosimy dyrektora pałacu, pana Damiana Fabera.
Gratuluję wyboru i zapraszam do siebie do Pałacu Słonowice.
Ale, ale ona chyba przyjedzie z narzeczonym. Pani chyba z narzeczonym chce przyjechać.
Wyboru komisji.
No kogo tam zabierzesz, powiedz?
No nie wiem, no chyba narzeczonego.
Chyba, a jest z nami?
Jest.
Pokaż się, pokaż się. Brawo, gratulujemy, super. Super. Moi, ale to nie wszystko, uważaj co jeszcze. Otóż otrzymuje zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor. Otrzyma również bon od Optyk Trendy. Otrzyma zestaw od Eveline Cosmetics oraz zestaw zestaw luksusowych czekolad z linii Square Art od cukierni Santos. Zaskoczyłem was, co? Kochana, przejdźcie do przodu, przejdźcie, zobaczcie. Przejdźcie, wielkie brawa. Oto najważniejszy tytuł wśród nastolatek. Przepiękna Weronika Szmajdzińska, Miss Pomorza Zachodniego nastolatek. Chcą cię dotknąć, chcą cię dotknąć. Zobacz, co się dzieje. O, podajcie jej, podajcie jej, chłopaki. Czekaj. Nie bierzcie na pamiątkę, nie bierzcie na pamiątkę. I co, wielkie brawa, no to przyznacie, po prostu piękna Dziewczyna, prawda? Piękna dziewczyna. Moi drodzy, i czas teraz na kategorię dorosłe. Otóż, która z pań została Miss Pomorza Zachodniego? Jak sądzicie? Ja muszę to sprawdzić.
Ogryzek.
Na kogo stawiasz, powiedz?
Numer siedem.
Kto to taki?
Angelika? Nie pamiętam.
A która? siedem to kto? To ty? Jak masz na imię? Miss Pomorza Zachodniego zostaje Angelika Ogryzek! I uważajcie teraz, może ktoś jej pomoże, słuchajcie, z tym wszystkim. Dobra, pomożesz, dziękuję, Klaudio. Otóż Angelika otrzyma. Angelika otrzyma, otóż, kochana, szarfę oczywiście. Otrzyma również kwiaty przepiękne. Otrzyma diadem od Soraja. Otrzyma, i teraz uważajcie, tygodniowy pobyt dla dwóch osób od Pałacu Słonowice. Nagrodę wręcza dyrektor pałacu Damian Faber. Panie Damianie, co pan teraz powie? Czy pan ma drugą teraz?
Tak samo zapraszam do siebie do pałacu.
<laughs> A, ale ty chcesz z kimś jechać, czy sama? Jak to jest?
Zastanowię się.
I to jest polityczna odpowiedź. Proszę bardzo. Moi drodzy, proszę, to dla ciebie. Gratulujemy. Może ktoś pomoże, dobra? Będzie fajnie. Otóż uważajcie dalej. Otrzyma również zestaw kosmetyków do pielęgnacji włosów od salonu Flor. Otrzyma bon od Optyk Trendy. Otrzyma również profesjonalny ekspres do kawy firmy Lavazza. Super, co? I otrzymasz zestaw od Euroline Cosmetics. Kochana, no to na razie bym wziął, dobrze? Powstrzymajcie to. I teraz uważajcie, uważajcie. Słuchajcie, naprawdę prowadzę wszystkie wybory Miss Polski i wróżę tej dziewczynie, naprawdę, kto wie, może się uda i pierwsze miejsce. Jest przepiękna, zobaczcie, wielkie brawa dla niej. Angelika Ogryzek.
I uwaga, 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 jeszcze bardzo ważny moment. Na cześć wszystkich pięknych pań, zwłaszcza tych, które wygrały, ale wszystkie były piękne, bo poziom naprawdę, gwarantuję wam, na, na wyborach Miss Pomorza Zachodniego był bardzo wysoki. Od firmy Espiro piękne konfetti. I chwila dla fotoreporterów.
O właśnie.
I zobaczcie, dwie te najpiękniejsze, czyli Weronika Szmajdzińska i Angelika Ogryzek. Zobaczcie, że Angelika została także Miss Publiczności, tak więc werdykt państwa zgadzał się z werdyktem jurorów. Przepiękne dziewczyny. Naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom rywalizacji. Wszystkie były piękne, ale te, zobaczycie, zawojują świat. Panie i panowie, a my bardzo dziękujemy pani choreograf Ewie Podemskiej z Germius Nieruchomości. Dziękujemy za stylizację pani Izie Reszczyńskiej. Dziękujemy za pomoc w organizacji Klaudii Reszczyńskiej. Dziękujemy Sebastianowi Pachciarkowi oraz firmie Przemas Technika za piękne oświetlenie. Jak również dziękujemy D J-owi Danielowi Zachodniemu. Organizatorami dziesiątej edycji Weekendu Mody byli agencja U Studio, Wojciech Midziewicz, proszę o wielkie brawa dla nich, bo naprawdę fantastycznie to zrobili. Oraz Prima Frons Elwira Żniniewicz, także wielkie brawa i gratulacje. A my dziękujemy Państwu, że przyszliście dzisiaj. Jeszcze fotoreporterzy robią zdjęcia, dziewczyny będą sobie gratulowały. Zapraszamy na after party. Wszystkich Państwa będą dziewczyny, będę ja, będą projektanci, będą modelki. Zapraszamy wszystkich Was. D J Płotek i S K Live Remix. To wszystko dla Was. A teraz zdjęcia, gratulacje i za rok do zobaczenia na wyborach Miss Pomorza Zachodniego. A transmisję z wyborów Miss Polski będziecie Państwo oglądali w telewizji Polsat w ostatni weekend sierpnia. Mam nadzieję, że dziewczyny spokojnie przejdą półfinały. Tak, zapraszają Was. Chodźcie dziewczyny, chodźcie wszystkie, chodźcie. Chodźcie tam wszystkie, chodźcie, nie bójcie się, chodźcie śmiało. Proszę bardzo, chodźcie tam do chłopaków, do zdjęć. Ostrożnie tylko. Chodźcie, czekają na Was, śmiało.
You have me, I can't shake. No, I'm not in control. So let me go. Release me, release my body. I know it's wrong. So why do I keep coming back?